Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do pana, no do hodowli Gwiazdeczka.
Tak.
Jestem zainteresowany kupnem kanadyjskiego kota, ten taki bez sierści.
Mhm. Tak.
Proszę pana, mam parę pytań odnośnie kota.
Tak, co?
Bo one tak wyglądają dziwnie, te koty.
No.
Im nigdy sierść nie urośnie, prawda?
Nie, nigdy.
Mhm. Bo moje dziecko ma... Bardzo zawsze chciało mieć kotka.
Od tego Martina Hall przed chwilą
Mhm.
Ale uczulenie ma na sierść.
dostałeś do Mateusz D.
Na sierść, rozumie pan?
No nie na sierść, tylko na białko znajdujące się w ślinie i w złuszczającym naskórku. No, ale to Sfinks jest jak najbardziej niewskazany dla alergika.
Ale to nie, to na sierść kota ma uczulenie.
Nie ma czegoś takiego jak uczulenie na sierść.
Jest uczulenie na sierść kota.
No nie, uczula białko.
No, byłem u lekarza.
Nie uczula sierść.
Byłem u lekarza.
No dobrze.
Byłem u lekarza, na sierść kota powiedział.
Super, no. No tak, tak mówią, natomiast to nie jest na sierść, tylko na białko.
Mimo wszystko ja bym chciał takiego kota. To jest taka... Nie wiem, proszę pana, halo?
Tak jestem, słucham.
Te koty to jest taka trochę nietypowa rasa, co? Dziwnie tak wyglądają.
No to już jest kwestia gustu, jednemu się podoba.
A jakie one są w dotyku? W dotyku jakie są?
Jak skóra.
Jeszcze raz?
Jak skóra.
Co pan tak wzdycha? Halo?
Tak, słucham.
Pan w ubikacji jest? Bo pan tak wzdycha, to może nie będę przeszkadzał, zadzwonię za parę minut.
No dobra.
Tak? Bo pan w ubikacji jest, rozumiem.
No.
Dobra, to zaraz zadzwonię. Typ, co kupę robił. Fu. Bez kitu on tak... O. Dobra.